Cześć, słuchajcie, inspiracją nagrania tego krótkiego materiału była dla mnie ostatnio zorganizowana debata prezydencka przez Super Express, na której miały przyjemność wystąpić takie osobistości jak Magdalena Biejat, Trzaskowski, Zandberg, którzy powtarzają wielokrotnie, że w Polsce mamy do czynienia z kryzysem mieszkaniowym. Chciałem się odnieść w kilku słowach do tych słów. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego, tylko zadajmy sobie pytanie, kogo dotyczy ten kryzys mieszkaniowy. Osób, które nie chcą ruszyć swoich 4 liter i zarobić na to mieszkanie, bo słuchajcie, ja też wynajmowałem wiele lat mieszkanie, też mieszkałem w gorszej lokalizacji, mniej atrakcyjniejszej, trzeba było dojeżdżać, czy do pracy i tak dalej, czy się mieszkało w starym budownictwie, gdzie nie było takich udogodnień, można powiedzieć, jak winda, wjeżdżam swojego samochodu do garażu, a wy od razu chcecie super mieszkanie i to najlepiej jeszcze w centrum, tak jak właśnie Magdalena Biejat mówi, że budujmy mieszkania komunalne w centrum Warszawy. No trzeba było się puknąć w głowę kilka razy, kto odda takie grunty dla pod budownictwo komunalne. Trzeba być zupełnym idiotą, jeśli mam być z wami szczery. Słuchajcie, kolejna sprawa. Wy powinniście się wziąć jako politycy za kwestię dotyczącą ustawy o prawach lokatora. Przede wszystkim uprościć ją i takie sprawy, różnego typu spory pomiędzy najemcą a wynajemcą powinny być rozwiązane maksymalnie do 2 miesięcy od zgłoszenia. Powinny powstać specjalne jednostki przy sądach rejonowych, które by tym zarządzały i szybko to przede wszystkim mieliły. Nie, można powiedzieć, że to trwa latami. I ja rozumiem, że są osoby, które faktycznie potrzebują tych mieszkań komunalnych, ale to jest kilkaset tysięcy ludzi w Polsce, czyli kobiety, samotne kobiety wychowujące dzieci, osoby starsze, osoby niepełnosprawne, ale to nie są miliony Polaków, tak jak wy twierdzicie. I słuchajcie, na przykład w Warszawie jest możliwość kupienia teraz na rynku kilkanaście tysięcy mieszkań. Ale o co chodzi? Właśnie o to chodzi, że te ceny poszły do góry przez inflację, przez podnoszenie płacy minimalnej. O tym już nie powiecie, że okej, więcej zarabiamy, ale też to się wszystko odbija na tym produkcie końcowym, a zwłaszcza na mieszkaniach i ich dostępności pod kątem finansowym dla młodych ludzi. A jeśli byśmy uwolnili tysiące tych mieszkań, które teraz stoją i ich właściciele boją się wynająć, to uwierzcie mi, że przede wszystkim ceny najmu by poszły do dołu i masa osób już by nie kupowała tych nieruchomości pod wynajem, tylko zdecydowaliby się zainwestować swoje kapitał na przykład na giełdę, innego obligacje czy innego typu produkty finansowe, a nie można powiedzieć się spekulować na tym rynku. No i teraz ważna kwestia poruszenia podatku katastralnego i moim zdaniem on powinien zostać wprowadzony na pewno od 6. mieszkania, z tego względu, że właśnie masa osób spekuluje, nie płacą podatków i powinniśmy to zrobić, żeby to faktycznie skutecznie się przełożyło. Ale na pewno o tym nagram kolejny materiał. Trzymaj się, cześć.